Dzień dobry wszystkim. Witam serdecznie zgromadzonych gości. Chciałabym Państwa powitać na balu ostatkowym, międzypokoleniowym balu dla seniorów i dzieci Mazowsza. Wydarzeniu, którego partnerem jest samorząd województwa mazowieckiego. Cieszę się, że ponownie się spotykamy w tak licznym gronie. Chciałabym powitać i podziękować przede wszystkim inicjatorowi tego wydarzenia i gospodarzowi, u którego gościmy, panu Mariuszowi Mierzejewskiemu. Chciałabym również powitać panią Natalię Kuskowską, panią dyrektor Biura Poselskiego Posła na Sejm Mariusza Popielarza. Oraz chciałabym też wspomnieć i podziękować i powitać członkinię Rady Seniorów Województwa Mazowieckiego, pani Jolantę Mierzejewską, za wsparcie i udział w tym wydarzeniu. Przekażę teraz głos panu Mariuszowi Mierzejewskiemu.
Dziękuję bardzo. Ja widzę po twarzach, dużo, dużo znajomych osób widzę. Bardzo, i po tych twarzach widzę, że to jest bardzo zabawowa ekipa, także wydaje mi się, że będzie udana, dobra, to się mówi ostatkowa, tak? <laughs> Ostatkowa impreza, jeszcze z różnymi ciekawymi niespodziankami. Ale chciałem serdecznie podziękować Mazowszu, bo bez Mazowsza, bez wsparcia osób, które dla tego Mazowsza pracowały, kiedyś to był właśnie pan poseł Mariusz Popielarz, później i teraz tam pracuje pan. Bez jakby takiej inicjatywy z tamtej strony, bez tego, że ci ludzie są otwarci dla tutaj naszego regionu i Ostrołęki, ciężko byłoby nam się zorganizować i też to znaleźć te chęci takie i możliwość organizowania tego wszystkiego. Niezmiernie się cieszę, że to wsparcie mamy, niezmiernie się cieszę, że jest to dla kogo robić, bo robimy. Co mi pozostaje powiedzieć? Udanej zabawy życzę sobie tego i Państwu. Życzę, żebyście byli zadowoleni z naszego zespołu, który tutaj będzie przygrywał przez cały wieczór. No i bawmy się nawet do samego rana, jeśli będziemy mieli siłę. A teraz przekażę głos pani Natalii jeszcze, jeśli pozwolicie.
Szanowni Państwo, mam dzisiaj przyjemność reprezentować pana posła Mariusza Popielarza. Byłby z Państwem na pewno dzisiaj, jednak posiedzenia Sejmu uniemożliwiły mu osobisty przyjazd i zabawy z Państwem. Chciałabym przekazać udanej zabawy. Wielu uśmiechów, widzę, że te uśmiechy już są u Państwa i goszczą. Życzę Państwu wszystkiego, co najlepsze i zabawy do rana, jak pan Mariusz powiedział. Serdecznie również podziękowania tutaj od pana posła dla organizatorów, którzy włożyli ogrom pracy i serca. Dziękuję pani Agnieszce Sierputowskiej, która też organizuje wiele imprez. Myślę, że Państwo już kojarzycie panią Agnieszkę, panu Mariuszowi, że są tacy ludzie wśród nas.